Siemano, siemano widzowie. Standardowo gumeczka Dragon Lunatic i próbujemy. Warunki idealne, woda delikatnie płynie. Także zobaczymy, co się wydarzy. Siedzi ryba. Ale puknął ładnie. Idzie w nurt wariat. O, zdenerwował się. <laughs> O, jest wariat. Ale już kolega puchnie, także będzie nasz. Aż muszę stanąć, bo na siedząco ciężko się go holuje, widzowie, ale jest fajna ryba. Myślę, że spokojnie ma około dwóch metrów, bo ciężko, bardzo topornie idzie. To jest duża ryba. Patrzcie jeszcze. To jest duża ryba. Ach, ostatnie podrywy jego.
O, o kurde. Jeszcze ma siłę. Kurczę, no będę musiał chyba za nim popłynąć zaraz, bo mi... Żeby nie przetarł plecion. O kurczę. Dostał jakiejś siły, dostał. Popłyniemy za nim. Kawałek. Wędkę w nogi standardowo. Zobaczcie, co się dzieje. Już jak daleko odjechał. Skubaniec. Płyniemy za nim. A kurczę. A spokojnie, ale będzie wielka ryba. Naprawdę. Coś pięknego. A idzie w te drzewa. Skubaniec. Dobra. Już do niego podchodzimy. Ach, ale odjechał. Jakieś resztki sił musiał mieć. Ach. No, koleżko, pokazujemy się. Ale wariat. Ale wariat. Naprawdę to jest wariat jak... Patrzcie, wychodzi. Nie, jeszcze nie. Jeszcze chwilka. O, kurczę, ręce mi chodzą jak młodemu. O. Ała. Strasznie silna ryba. Idzie, patrzcie na to, wychodzi. O, ale wielka ryba. Jest dwujak. Jest dwujak piękny. Jest dwujak.
Patrzcie na to, wychodzi. Ale rybsko! Ja pierniczę. Piękna ryba. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Jeszcze trochę powalczy i zaraz spuchnie. Muszę z nim gdzieś popłynąć do brzegu, bo ja go nie dam rady go chyba tak wyciągnąć do pontonu. Popłyniemy z nim do brzegu gdzieś. Weź, potrzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Chyba jest. Także oficjalne mierzenie. Ręce się trzęsą. Jak to się tutaj wysuwało? Oficjalne mierzenie. Nie ma nawet dwóch, nie będzie miał dwa, ale... Dobra, jest dwieście, dwieście jedenaście.
Mm.
dwieście jedenaście centymetrów. Także rybkę wypuszczamy po długim holu. Zobaczcie, jaka ryba. Wielka wraca do wody.
Rybka płynie, ten ten.
Wracaj, byku. Rośnij. Ładnie poszedł. Zajebiście. Siedzi następny. Ale jaja. Widzowie, kilka minut po tamtym, kilka minut po tamtej rybie przypłynąłem na miejscówę i znowu siedzi ryba. Ale jaja.